Kate i William celebruja dzien sw. Patryka, delektujac piwkiem. Turkusowa stylizacja ksieznej kosztowala majatek, zdjecia. Ksiaze William i Kate Middleton od wielu lat stwarzaja pozory zgodnego malzenstwa. Przynajmniej tak ich relacja przedstawiana jest przez media. Wbrew powracającym do prasy niczym bumerang plotkom o skokach w bok następcy brytyjskiego tronu. Ksiaze i ksiezna Walii staraja się trzymać wspólny front, przynajmniej podczas publicznych wystapien. Ksiezna Kate w stylizacji za ponad 16 tysięcy walczy z wiatrem, ratując przed odlotem elegancki kapelusz, zdjęcia. Za to już za drzwiami ich rezydencji sprawa ma wyglądać zupełnie inaczej. Kraza pogłoski, że między nimi dochodzić ma nawet do aktów pewnego rodzaju agresji. Tak przynajmniej twierdzi Tom Quinn, ekspert do spraw królewskich i autor szeroko dyskutowanej książki Gilded Youth, An Intimate History of Growing Up in the Royal Family. Przekonując w niedawnym wywiadzie dla Fox News Digital, że Kate i William wszczynają między sobą okropne awantury. Kate i William ciągle się kłóca. W ich posiadłości miało dochodzić do awantur, rzucaja w siebie różnymi przedmiotami. Cudzysłów. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Nawet jeśli rewelacje Quinna są zgodne z rzeczywistością, syn króla Karola i jego żona kompletnie nie daje tego po sobie poznać. Tak było również w piątek, gdy William i Kate celebrowali Dzień Święty Patryka w położonym nieopodal Londynu mieście Aldershot, gdzie odbyła się uroczysta parada wojskowa. Z twarzy Kate i Williama dosłownie nie schodził szeroki uśmiech, gdy gawędzili z żołnierzami 1 Batalionu Gwardii Irlandii, racząc się niezwykle popularnym na Zielonej Wyspie piwem Guinness. Middleton jak zwykle prezentowała się tego dnia bez zarzutu, przykuwając spojrzenia w turkusowym płaszczu Catherine Walker, do którego dopasowała fantazyjne nakrycie głowy marki Jane Taylor London warte 7,5 tysiąca złotych oraz czulenka Gianvito Rossi w tym samym kolorze za 3000 złotych. Wisienka na torcie była ozdobna broszka od Cartier oraz wysadzane szmaragdami i diamentami kolczyki. Zobaczcie najnowsze zdjęcia Kate i Williama. Sprawiają wrażenie, jakby robili dobra minę do złej gry.